Hejka miśki, a dziś chcę wam pokazać najnowszą aktualizację w Minecrafcie. No do tego, tego ludka, Copper Golema. Super, nie? Dobra, najpierw pokażę wam, jak on tak wygląda, jak chodzi. Chodź, Copper, Copper. Dobra, biega. I tu mamy skrzynkę. Czekajcie, tu mamy skrzynkę. Skrzynkę stawiamy. Mogą wziąć albo to, albo mieczyk. Czyli wszystko mogą wziąć, jakby co. I to też jest trochę przydatne, tak szczerze. Patrzcie, to jest też trochę przydatny ten Copper Golem, bo jak chcecie gdzieś iść, oni ci trzymają ten miecz, czy coś, jak chcecie tam coś mieć, no to możecie wkliknąć yy, w prawy przy, przycisk myszy i zobaczcie. Możecie normalnie zabrać, no i, i iść na, gdzieś tam na przygodę, czy gdzieś, jak, gdzie chcecie. I to akurat się bardzo przyda. Teraz wam pokażę tutaj o te, o te ten posągi. Siup, siup i siup. Oj, patrzcie. Mogą mieć taką pozę, taką wjazdę. Albo nie, najpierw pokażę od pierwszego. Taką siedzącą. Kurczę, taką siedzącą. To siedzi sobie. Ym, następne takie biega, biegające. No, biegające, patrzcie. Biegające. I tutaj ostatnie taką gwiazdę. No i super, nie? Po prostu to jest super aktualizacja. Przydatna. Bardzo przydatna. Ym, I zaraz zobaczymy może... Czekajcie. Może zobaczymy, jak on bije ten mieczyk. Czekajcie, gdzie ten Copper Golem mi poszedł? Gdzie ten Copper Golem poszedł mi? Gdzie on uciekł? X D. O, tu jest Copper Golem. Nie wiem, chodzi po wiosce, bo, bo było tam gdzieś na tym... Oni mogą otwierać drzwi! To przydatne. Czekajcie, on miał... Mam jeszcze, jeszcze jeden.
O, to jest, tu mam miecz. On może w każdej skrzyni. Dobra. Czyli wioska to jest i ich ten. Dobra. To zabijemy villagera, nikt się nie wkurzy. No ten mieczyk nie jest dobry. Za dobry. Bo tylko pięć obrażeń da- zadaje i jest jeden z sześć szybkości ataku. No dobra, no to to tyle. Bajo!